Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa dnia. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w takich, a nie innych okolicznościach przyrody. Sceneria jest dosyć wyjątkowa, chociaż pogoda nie jest najpiękniejsza, ale można powiedzieć, że taki w Polsce mamy klimat i taki grudzień niestety mamy. Nie ma śniegu, jest deszcz, jest, jest mokro, jest brzydko, ale porozmawiamy o sprawach przyjemnych, chyba najprzyjemniejszych w grudniu. Porozmawiamy o tym, co związane ze świętami Bożego Narodzenia, z drzewkiem świątecznym, z choinką, a porozmawiam o tym z panią Anną Niemiec, rzeczniczką Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Dzień dobry, Anna Niemiec, Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Zielonej Górze.
I zaczniemy od tematu tego, który dzisiaj po południu będzie miał miejsce na rynku w Zielonej Górze. Pod ratuszem tam stoi piękna choinka, dzisiaj zostanie rozświetlona. Teraz to już jest temat miasta, ale wcześniej był to temat Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze, bo ta choinka skądś tam się wzięła, więc zapytam skąd.
Ta choinka w tym roku przyjechała aż z Babimostu. pięćdziesiąt kilometrów pokonała, żeby ucieszyć mieszkańców Zielonej Góry. Rosła przy budynku Nadleśnictwa Babimost około dwudziestu lat. Była dosyć wysoka, miała około szesnastu metrów, ale musiała być skrócona do warunków przewozu. W zeszłym roku z tego samego miejsca była jodła dla Zielonej Góry, w tym roku jest to świerk. No, bardzo okazały, na pewno się wszystkim podoba, a jak będzie ubrany i rozświetlony, to naprawdę uważam, że będzie mógł startować w konkursie na choinkę roku.
Choinka zostanie rozświetlona, już jest zresztą ubrana, ale zapytam o jedną ciekawą rzecz, ponieważ ta choinka, niektórzy oczywiście przy, przy okazji tego typu wydarzeń mówią, ach, bo wycina się te, te choinki, one mogły spokojnie rosnąć, tak naprawdę niszczy się przyrodę, ale dobrze wiemy, że ta choinka i tak prędzej czy później zostałaby wycięta, bo stwarzała zagrożenie.
Tak jest. Akurat co roku wybieramy takie choinki, które nie zubażają naszego środowiska leśnego i nie możemy mówić tu o jakiejś stracie dla przyrody. Wybieramy choinki albo z plantacji, Ponieważ w lasach mamy takie specjalne miejsca, na przykład pod liniami energetycznymi, gdzie sadzimy na przykład świerki lub inne gatunki iglaste przeznaczone na choinki. Z oczywistych powodów, bo one nie mogą wyrosnąć na tyle wysoko, żeby przeszkadzały w tej transmisji energetycznej i one są wtedy wycinane do potrzeb świątecznych choinek. W tym roku ta choinka przyjechała z Babimostu, stała przy budynku nadleśnictwa, więc też jest to bez szkody dla środowiska. Na przyszły rok też już mamy choinki kolejne wybrane, na razie nie zdradzę jakie, ale też na pewno będzie bardzo ładna. Tutaj stoimy akurat przy świerkach w lesie odrzańskim w mieście Zielona Góra i tak wyglądają świerki, które rosną w lesie pod tak zwanym okapem drzewostanu, czyli mało tam dochodzi do nich światła. One są no takie powiedzmy zwyczajne. To nie są, nie są najpiękniejsze, prawda?
No nie są najpiękniejsze.
No w przyrodzie nie określamy, że coś jest piękne mniej lub bardziej, ale służy to czemuś. Tutaj to drzewo rośnie, ono asymiluje dwutlenek węgla, kumuluje w sobie, oddaje tlen, czyli rośnie, mówiąc krótko. Więc my, dając choinki na święta, świąteczne choinki, skupiamy się na takich drzewkach, które odpowiadają takim świątecznym ideom, czyli są ładne, a przede wszystkim pachnące.
Ja dopytam tutaj jeszcze w tym temacie, bo chciałem porozmawiać zaraz o drzewkach świątecznych, które są w naszych domach, ale zapytam jeszcze o te samorządowe choinki, bo jest choinka w Zielonej Górze, a czy inne samorządy też się do Państwa zgłaszają, że chciałyby mieć taką żywą, piękną choinkę u siebie w mieście, w gminie?
Ja mogę powiedzieć na przykładzie miasta Zielona Góra, z którymi współpracuję, z którym już współpracujemy od dziesięciu lat w kwestii przekazywania choinki. Ta choinka jest podarunkiem leśników dla mieszkańców Zielonej Góry. Wiem, że w innych miastach, w Nowej Soli, w Bytomiu Odrzańskim też takie inicjatywy były podejmowane. W tym roku nie jestem pewna, nie, nie mam po prostu takich informacji. Ale na pewno choinki przekazywane są do szkół, do przedszkoli przez leśników.
Okej.
Na pewno taka inicjatywa jest kontynuowana.
No to zapytam teraz o to, co najważniejsze, co interesuje no zapewne wielu z nas, chociaż niektórzy już pewnie nawet żywe choinki w swoich domach mają, ci, którzy nie mogą się, się doczekać tej, tej atmosfery świątecznej, chcą sobie ją przybliżać, skoro za oknem jest jak jest. Jak wybrać dobre drzewko, które trochę u nas postoi, mówiąc kolokwialnie, no i żeby też może środowisko właśnie na tym nie, nie ucierpiało zbytnio?
Okej. No to na pewno wybieramy drzewka z legalnego źródła. Nie bo...
Da się to jakoś łatwo sprawdzić?
Tak, tak, oczywiście. Albo to są z plantacji z prywatnych firm, więc one mają świadectwo pochodzenia. Jeżeli są z lasu, to też oczywiście one, one mają to świadectwo pochodzenia, z jakiego miejsca są pobrane, także to jest bardzo łatwe do sprawdzenia. Nasza Straż Leśna zresztą sprawdza takie miejsca, gdzie choinki są sprzedawane. Także raczej jest to marginalne w tym, w tym czasie, no w tym, jakby już w tych latach marginalny proceder, jeżeli chodzi o kradzież choinek, przynajmniej tutaj na zachodzie Polski. Ja osobiście nie wyobrażam sobie spędzać świąt przy kradzionej choince.
Jeśli wybieramy tę choinkę, idziemy, chcemy kupić żywą choinkę, idziemy ją wybrać, Mm, to jak to się tak faktycznie dzieje? Bo niektórzy idą, mówią, a tak naprawdę kupisz tę choinkę, ona tam pewnie była, była wycięta we wrześniu, w październiku, postoi u ciebie kilka dni, igły opadną, mhm. będzie po choince. Jest w tym trochę prawdy, czy nie?
Tak. Jest w tym trochę prawdy, bo y, trzeba popatrzeć logistycznie rzecz biorąc, jeżeli święta są y, dwudziestego piątego grudnia, y, to nie sposób jest y, nagle przygotować tysiące choinek w jednym czasie i przywieźć je w parę miejsc w mieście, żeby one były świeże. Więc na pewno one są wycinane o wiele wcześniej, jeżeli chodzi o plantacje. Y, Ja mówię tutaj o firmach, które się w tym specjalizują. I jak teraz rozpoznać, czy to drzewko jest świeże, czy nie? Dla mnie takim symptomem jest zapach przede wszystkim. Jeżeli ta choinka pachnie, no to ona jeszcze ma w sobie tam tę, tą odrobinę <laughs> jakby żywotności.
A wszystkie iglaste pachną, czy nie wszystkie pachną? Bo to też jest dobre pytanie.
Jedne bardziej, drugie mniej. Ja tu z sobą nawet mam parę takich, takich gałązek.
No właśnie.
Ma, bardzo bym prosiła.
Ja może przytrzymam mikrofon.
To jest na przykład klasyczna gałązka świerku zwyczajnego. To jest klasyk choinek. Choinka świerk zwyczajny. I ona naprawdę pachnie. Proszę zobaczyć.
Pachnie, potwierdzam.
Pomimo tego, że jest dzisiaj chłodno, ona zebrana była dzisiaj rano przeze mnie, a jak się rozetrze i jak ona stoi chwilę w ciepłym domu, to ona naprawdę wydziela piękny zapach. Zwykła świerkowa choinka. To jest też świerk, ale to jest świerk srebrny. On już mniej pachnie, ma inny troszkę kolor, yy, ale naprawdę bardzo kłuje.
Nie da się ukryć.
Tak. A tutaj mamy taki, to jest taki mój hit, to jest daglezja.
Mhm.
Na pewno tutaj w kamerze się tego nie odda.
To czuć, ale czuć już na, na dystans, tak.
Tak, czuje pan, jaki to jest zapach?
Tak jest.
Tak?
Intensywny.
Intensywny, taki troszeczkę cytrusowy zapach, tak?
Mhm.
To jest dla mnie hit ostatnich lat i, i myślę, że niedługo na plantacjach tej daglezji pojawi się więcej, zwłaszcza że ona dosyć dobrze w naszych warunkach klimatycznych się y, czuje. Bo to jest sosna zwyczajna. Zwyczajna nasza sosna, y, pogardzana, której nie chcemy jako choinkę, ale jeżeli ona rośnie na takich nieużytkach, na polach, bardzo ładnie się zagęszcza i jest bardzo trwała. Nawet wycięta miesiąc przed świętami, całe święta przestoi i nie opadną z niej igły. My ją wyniesiemy z domu jeszcze w igłach. Także myśl, dla bardzo lubię sosny. Starsze pokolenie w ogóle lubi, lubi sosny, a znalazłam nawet takie archiwalne artykuły, gdzie Wielka Brytania zamawiała w Polsce drzewka sosnowe na święta. To jest też taki, taka, taka ciekawostka. A tutaj mam jeszcze jodełkę. To jest jodła zwyczajna. Może ona nie wygląda tak pięknie jak te jodły z plantacji, jodły kaukaskie, ale ona w ogóle nie kłuje, igły nie opadają, bardzo dobrze się trzyma, ale ma dla mnie jeden feler.
Ona nie pachnie. Ona taki ma leciutki, taki mdławy zapach, ale to nie jest to, co świerk.
To nie jest czasami ten, ten, to najpopularniejsze drzewko, które możemy zazwyczaj kupić przy wszystkiego rodzaju marketach?
Tak. Tak jest, ale ja mam pomysł taki. Jeżeli ktoś właśnie chce mieć taką równiutką choineczkę jodłową, to proszę bardzo się w nią zaopatrzyć, a dodatkowo parę gałązek sosny, parę gałązek świerka do wazonu i będzie i zapach, i wygląd. Możemy połączyć te dwie.
Czyli połączymy przyjemne z pożytecznym.
Tak jest.
Pozwolę sobie oddać mikrofon.
Dziękuję.
Zapytam jeszcze o, o dwie kwestie. Jak o, te, o to drzewko dbać, jeśli już je mamy? Nie wiem, czy ono było ścięte we wrześniu, czy znajdziemy świeższe. To już jest kwestia tego, o czym pani mówiła. No to teraz mamy je w domu, nie wiem, dwa tygodnie przed świętami, trzy dni. Niektórzy ubierają w Wigilię i tak też kupują. Jak o nie zadbać, żeby trochę z nami czasu w tym domu spędziło?
No ja bym ubierała jak e, najpóźniej, czy jak najbliżej świąt. Przetrzymać je wcześniej na balkonie, czy gdzieś na, na zewnątrz, żeby ona jednak e, dłużej postała i oczywiście dać jej trochę się napić wody. Czyli te stojaki takie z wodą e, są najlepsze. E, Mamy też takie choinki kupowane w pojemnikach i często nas pytają ludzie, czy tą choinkę można potem wysadzić, czy ona się przyjmie, czy będzie rosła. Powiem tak, że jeżeli ona jest w doniczce, która ma powiedzmy tam te dwadzieścia trzydzieści litrów, a sama choinka ma dwa metry, to proszę uwierzyć, ten system korzeniowy jest bardzo mocno zredukowany, żeby obniżyć wagę tej donicy i samego drzewka, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś targał pięćdziesiąt kilogramów, prawda, ziemi z drzewkiem do domu i potem cieszył się, że na wiosnę wysadzi. Takie drzewka łatwiej się przechowują w mieszkaniu w czasie świąt. Można spróbować je wysadzić na wiosnę, ale jest dosyć duże ryzyko, że się mogą nie przyjąć. Ale żeby przedłużyć życie tym ściętym choinkom, to mówię, woda, nawilżanie, nie stawiać blisko kaloryfera.
A ile prawdy jest w tym, bo oczywiście przy okazji świąt zawsze pojawiają się różne poradniki, jak dbać o, o tę żywą choinkę, pojawia się, nie wiem, podlewać się, nie wiem, letnią wodą, ciepłą wodą, trochę soli, trochę cukru, tego typu, tego typu podpowiedzi się pojawiają, ile one mają y, tak naprawdę wspólnego z rzeczywistością, ile mogą, na ile mogą pomóc.
Tak. No na pewno nie z solą, <laughs> to na pewno się nie uda. O cukrze to słyszałam przy kwiatach ciętych. Natomiast jeżeli chodzi o choinkę, to zwykła woda i, i najlepiej, żeby ona była zimna, nie jakaś przygotowana. <laughs> Także na pewno dłużej postoi. Ludzie też zraszają, nawilżają, ale mówię, dalej od kaloryfera, w chłodniejszym pokoju i ona nam będzie ładnie cieszyć nas przez całe święta.
Jeśli ktoś teraz chciałby eksperta posłuchać, czyli panią, i chciałby się dowiedzieć, kurczę, to chcę mieć tę choinkę w miarę świeżą, chcę, żeby ona postała, żeby była z super legalnego źródła, żeby wszystko było etycznie, pięknie, ładnie i pachnąco, to gdzie powinien choinkę kupić?
Mhm.
Powinien choinkę kupić od leśnika. <laughs> My szykujemy te choinki co roku dla Państwa. W tym roku mamy dosyć ubogą ofertę, ponieważ tylko jedno z nadleśnictw, Nadleśnictwo Krzystkowice w Nowogrodzie Bobrzańskim, ma takie choinki do sprzedaży. Pozostałe nadleśnictwa mają też jakąś pulę, ale to do, właśnie dla szkół przeznaczone, dla placówek wychowawczych, jako takie podarunki świąteczne. Natomiast mogę zapowiedzieć, że ta sytuacja niedługo bardzo się nam poprawi, ponieważ szereg nadleśnictw założyło nowe plantacje choinkowe, świerkowe. Te plantacje już rosną. Na razie to jest wysokość powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt centymetrów, ale z roku na rok będzie tych choinek więcej, także myślę, że za trzy cztery lata będziemy mieli bardzo bogatą ofertę i te choinki na pewno będą świeże, a nawet będziemy uruchamiali takie akcje, gdzie będzie można sobie przyjść samemu wyciąć taką choinkę. Na przykład z dziećmi. No, nie powiem, że na saneczkach, bo z tym <laughs> będzie gorzej, ale <laughs> tak.
No, z tym raczej nie, ale, ale podjechać autem.
I
No i na koniec, na koniec muszę zapytać jeszcze o tę najmniej przyjemną rzecz, bo z wielu względów rozbieranie choinki nie jest przyjemne. Co się stanie z tą choinką, która stoi na rynku w Zielonej Górze?
no tak, no, ta choinka, która stoi w Zielonej Górze, dzisiaj będzie rozświetlona, ona nie pójdzie na marne. My mamy taką akcję Eko-Choinka. Ta akcja po raz dziewiąty w tym roku się odbywa. W okolicach ferii zimowych choinka będzie rozebrana i poddana przerobowi, czyli gałęzie będą zrębkowane, z gałązek, z tych igieł będą zrębki, a cały pień będzie przetarty na krążki, na deski i będzie suszony. Przez cały rok będzie to się suszyło, potem będziemy z tego wykonywać jakieś, no nie wiem jeszcze dzisiaj co konkretnie, może będziemy pytali też mieszkańców, może nam coś doradzą, ale w poprzednich latach mieliśmy przygotowywane budki dla ptaków, karmniki, mebelki dla oddziału dziecięcego szpitala w Zielonej Górze. Ostatnio był hotelik dla pszczół na skwerze przy Kazimierza Wielkiego. No i oczywiście co roku artyści biorą od nas kawałeczki tych desek lub krążków, malują, tworzą jakieś dzieła i to przekazujemy na aukcje dobroczynne, także to dobro wraca i ta akcja nazywa się Dobro z natury.
Czyli nie tylko ta zielonogórska choinka, ale i nasze choinki z naszych domów też mogą się finalnie potem przysłużyć jeszcze dobrej sprawie.
Ale oczywiście, dla, tak jest. No, Zakład Gospodarki Komunalnej Zielonej Góry co roku zbiera te choinki. Jest cały grafik, tak zwane ekopatrole zbierają te choinki z całego miasta. Wiemy, że w ubiegłym roku, to jest dla nas w ogóle fantastyczna liczba, dwadzieścia pięć tysięcy choinek zostało zebranych. Przecież wiemy, ilu mieszkańców jest w Zielonej Górze, dlatego to jest dla nas naprawdę bardzo optymistyczna informacja. Te choinki są zezrębkowane, mieszkańcy mogli odbierać te zrębki, a te zrębki, które zostały, zostały przez Zakład Gospodarki Komunalnej wykorzystane na skwerach, Pod rośliny kwasolubne, czyli pod rododendrony, hortensje tak modnie, modne ostatnio.
I niech ta piękna inicjatywa ma też miejsce tak naprawdę już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na jego początku. Na razie jednak jeszcze cieszmy się tym momentem, kiedy te choinki będziemy dopiero ubierać i rozświetlać.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Pani Anna Niemiec, rzeczniczka Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Zielonej Górze, była Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, wesołych świąt.
A ja bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.